Oj, przyszedłem zaoferować pomoc.
Jaką pomoc?
Mam dobrych prawników.
Ja też.
No cóż, czyli nie potrzebujesz żadnej pomocy?
Langer, czego chcesz? Jeżeli znowu masz jakieś trupy do ukrycia, to nie pomogę.
<clears throat> Podobno masz tutaj towarzystwo.
He?
No, nasz wspólny znajomy Kordian tutaj siedzi.
O, co za zbieg okoliczności, nie?
Świat jest mały.
Chcesz, żebym mu odpuścił?
No, odpuścił to to nie jest dobre słowo, raczej żebyś go raz na zawsze.